Otwieram sesję Rady Gminy Siemyśl. Informuję, że zgodnie z artykułem 20 ustęp 1b ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym obrady Rady Gminy są transmitowane i utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk. Nagrania obrad są udostępnione w Biuletynie Informacji Publicznej Urzędu Gminy Siemyśl i na stronach internetowych Gminy Siemyśl, a także w serwisie YouTube. Szczegółowe informacje dotyczące zasad przetwarzania danych osobowych znajdują się w Biuletynie Informacji Publicznej Urzędu Gminy Siemyśl i zostały umieszczone przed wejściem na salę obrad. Na dzisiejszej sesji chciałbym serdecznie powitać pana Marka Dałkowskiego, wójta gminy Siemyśl.
Dzień dobry Państwu.
Panią Krystynę Grega, przewodniczącą Izb Rolniczych, powiatowych Izb Rolniczych w gminie Siemyśl. Witam Państwa radnych, sołtysów i mieszkańców zgromadzonych online. Na dzisiejszą sesję przygotowałem następujący porządek obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji i stwierdzenie prawomocności. Punkt drugi. Przedstawienie porządku obrad. Punkt trzeci. Informacja o pracy Komisji Rady Gminy w okresie międzysesyjnym. Punkt czwarty. Informacja o pracy wójta gminy w okresie międzysesyjnym. Punkt piąty. Podjęcie uchwały w sprawie Funduszu Sołeckiego, druk nr 83. Punkt szósty. Podjęcie uchwały w sprawie budowy zjazdu z S6 w miejscowości Byszewo. Druk nr 84. Punkt siódmy. Wolne wnioski, zapytania i odpowiedzi. Punkt ósmy. Zamknięcie sesji. Czy ktoś z Państwa radnych czy zgromadzonych chciałby jeszcze wprowadzić jakieś zmiany co do dzisiejszego porządku obrad? Nie widzę. Otwarcie sesji, stwierdzenie prawomocności mamy za sobą. W dzisiejszej sesji bierze udział 12 radnych. Wszystkie uchwały będą prawomocne. Punkt drugi. Przedstawienie porządku obrad mamy za sobą. Punkt trzeci. Informacja o pracy Komisji Rady Gminy w okresie międzysesyjnym. Proszę o zabranie głosu pana przewodniczącego Haberę.
Informacja o pracy Komisji do Spraw Budżetu, Rolnictwa i Rozwoju Gospodarczego oraz Komisji do Spraw Oświaty, Kultury, Zdrowia i Sportu. W okresie międzysesyjnym od 21 marca do 2025 roku do 27 marca 2025 roku. W okresie międzysesyjnym odbyło się jedno połączone posiedzenie komisji w dniu 21 marca 2025, na którym komisje omawiały wnioski mieszkańców gminy i drugie zaopiniowały projekty uchwał przekładane na sesję Rady Gminy. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są pytania do pana przewodniczącego? Nie widzę.
Przechodzimy do punktu czwartego. Informacja o pracy wójta gminy w okresie międzysesyjnym. Bardzo proszę o zabranie głosu pana wójta.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, na poprzedniej sesji podjęliśmy Państwo takie, zgodziliście się, żeby informacje na temat mojej działalności otrzymaliście Państwo pisemnie. Ja tylko, bo to jest krótka taka informacja, natomiast tutaj pewna taka nieścisłość, jeśli chodzi o punkt spotkań, w których uczestniczyłem. Niestety <clears throat> tutaj jest złośliwość rzeczy martwych. Niestety nie dojechałem w dniu dzisiejszym na posiedzenie Zgromadzenia Związku Miast i Gmin do Rzecza Parsęty. Natomiast krótko na temat spotkania LGD Siła w Grupie w Gościnie, na temat planowanych naborów na rozwój małej infrastruktury w zakresie turystyki i rekreacji. Te nabory rozpoczną się 9 czerwca, natomiast zakończą się 27. <clears throat> My natomiast, jak Państwo wiecie, planujemy za te pieniądze, za te środki, a więc około 78 tysięcy euro. To przypada w przeliczeniu na mieszkańca ta kwota. Przypada, jest wyliczona w związku z liczbą mieszkańców. To około 330 tysięcy złotych zamierzamy za te pieniążki, jak Państwa informowałem na poprzedniej sesji, budować place zabaw. To wszystko, dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych ma jeszcze jakieś pytania do pana wójta? Nie ma zgłoszeń. Przechodzimy do punktu piątego. Podjęcie uchwały w sprawie Funduszu Sołeckiego, druk nr 83. Czy pan wójt dwa słowa powie?
Szanowni Państwo, <clears throat> tutaj na temat niewyodrębniania Funduszu Sołeckiego toczyły się naprawdę, jak to mówią, szeroka dyskusja, burzliwe dyskusje.
Bardzo proszę.
Rozmawialiście Państwo między sobą, z sołtysami. Odbyło się również spotkanie w urzędzie tutaj gminy, na którym chyba większość z Państwa uczestniczyła, z sekretarzem gminy. Ja Państwa nie będę ani, jak powiedziałem na sesji, ograniczę się tylko do przedstawienia projektu uchwały, natomiast to, co powiedziałem na poprzedniej sesji, decyzję zostawiam tutaj w rękach Państwa. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Proszę o zgłoszenie. Otwieram dyskusję. Radny Dobrowolski.
Szanowny Panie Przewodniczący, Panie Wójcie, Wysoka Rado, Szanowni Sołtysi, Szanowni Mieszkańcy. Tak jak już wójt wspomniał, w minioną środę w Urzędzie Gminy Siemyśl odbyło się spotkanie z udziałem sołtysów, radnych oraz sekretarza Urzędu Gminy. Podczas tego spotkania pan sekretarz szczegółowo przedstawił Fundusz Sołecki, wyjaśnił zasady jego funkcjonowania oraz przedstawił konkretne kwoty, jakie mogłyby otrzymać poszczególne sołectwa. Była to merytoryczna dyskusja, która pozwoliła nam przeanalizować, jakie konsekwencje miałyby wyodrębnienie tych środków w budżecie gminy. Po tej analizie i rozmowach z sołtysami chcę podkreślić, że większość sołtysów również opowiada się za niewyodrębnieniem Funduszu Sołeckiego w budżecie gminy Siemyśl. To ważny głos, bo to właśnie sołtysi najlepiej znają potrzeby swoich miejscowości i widzą, że bardziej korzystne dla mieszkańców są większe, kompleksowe inwestycje realizowane przez gminę niż rozpraszanie środków na mniejsze inicjatywy. Szanowni Państwo, nasza gmina nie dysponuje nieograniczonymi środkami. Każda decyzja o ich podziale musi być dobrze przemyślana. Wyodrębnienie Funduszu Sołeckiego oznacza, że pewna część budżetu zostałaby zamknięta i mogłaby być wykorzystana wyłącznie na lokalne, często drobne projekty. Tymczasem mamy znacznie większe potrzeby, które wymagają skoordynowanego działania i większych nakładów finansowych, takie jak remonty i budowa dróg, kluczowe dla bezpieczeństwa i komfortu życia wszystkich mieszkańców, inwestycje w edukację, szkoły, przedszkola, zaplecze sportowe dla dzieci, poprawa bezpieczeństwa i oświetlenia w całej gminie. Podczas środowego spotkania przeanalizowaliśmy, jakie środki trafiłyby do poszczególnych sołectw. Nie są to duże kwoty. W wielu przypadkach wystarczyłyby jedynie na realizację małych projektów. Oczywiście takie inicjatywy są ważne, ale w skali całej gminy nie zmieniają one jakości życia mieszkańców w takim stopniu, jak dobrze zaplanowane większe inwestycje. Chcę również podkreślić, że gmina stara się na bieżąco realizować drobne sprawy i potrzeby zgłaszane przez sołectwa. Czy to chodzi o naprawę oświetlenia, poprawę stanu dróg lokalnych, czy inne pilne kwestie. Samorząd reaguje na te zgłoszenia i podejmuje działania w miarę dostępnych środków i możliwości. To oznacza, że nawet bez Funduszu Sołeckiego potrzeby mieszkańców nie są ignorowane, a wręcz przeciwnie, są uwzględniane w bieżącej pracy gminy. Rozumiem, że niektórzy mieszkańcy mogą mieć inne zdanie, jednak jako radny muszę patrzeć na sprawę całościowo. Fundusz Sołecki nie jest rozwiązaniem, które w obecnej sytuacji przyniesie najwięcej korzyści naszej gminie. Potrzebujemy dobrze zaplanowanych inwestycji, a nie rozpraszania budżetu na mniejsze wydatki. Dlatego, kierując się zarówno głosem większości sołtysów, jak i odpowiedzialnością za rozwój całej gminy, opowiadam się przeciwko wyodrębnieniu Funduszu Sołeckiego w budżecie. Powinniśmy skupić się na realizacji kluczowych inwestycji, które przyniosą trwałe korzyści wszystkim mieszkańcom naszej gminy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Czy jeszcze ktoś z Państwa? Bardzo proszę, radny Hrycenko.
Dziękuję, panie przewodniczący, za udzielenie głosu. Ja bardzo krótko tutaj powiem, że raz powinniśmy spróbować nie bać się tego, bo myślę, że i tak te pieniądze zostają w budżecie gminy. Oczywiście tutaj są takie sygnały, że będą troszeczkę przyblokowane, no bo to jest czas, ale myślę, że te pieniądze zostają w gminie i raz powinniśmy nie bać się tego i spróbować. A jak koleżanki i koledzy radni podejmą decyzję, to już zostawiam dla nich. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę zgłoszeń. Zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania. Uchwała Rady Gminy Siemyśl z dnia 28 marca 2025 roku w sprawie niewyrażenia zgody na wyodrębnienie w budżecie gminy środków stanowiących Fundusz Sołecki. Głosowało 12 radnych, 8 głosów za, 4 głosy przeciw. Przechodzimy do punktu szóstego. Podjęcie uchwały w sprawie budowy zjazdu z drogi S6 w miejscowości Byszewo, druk numer 84.
To krótko, Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, jak Państwa informowałem, odbyłem, to jest to pokłosie spotkania Gminnego Koła PSL, które się odbyło tutaj w Siemyślu.
I głos zabierze pan wójt.
Na tym spotkaniu poruszyliśmy wspólnie, powstał taki zamysł, można powiedzieć, zabiegania o powtórne tutaj w tym wypadku budowę zjazdu ze szóstki. Tutaj jak do Państwa chyba do Rady było czytany ten apel, którym się zwróciło koło, Zarząd Gminnego Koła PSL w Siemyślu i z tego tytułu, proszę Państwa, przygotowaliśmy ten projekt uchwały. Nie powiem, że z przyjemnością, jeśli Państwo pozwolicie, żeby niektórzy mieszkańcy poznali treść tej Projektu uchwały.
Projektu uchwały. Bardzo proszę, panie wójcie.
Szanowni Państwo, w imieniu mieszkańców naszej gminy zwracamy się z apelem o podjęcie pilnych działań zmierzających do wybudowania węzła drogowego zjazdu z drogi ekspresowej S6 w miejscowości Byszewo. Uważamy, że ta inwestycja jest kluczowa zarówno dla rozwoju gospodarczego naszego regionu, jak i dla zwiększenia jego potencjału obronnego. Obecnie nasza gmina zmaga się z ograniczonym dostępem do infrastruktury drogowej wysokiej klasy, co znacząco utrudnia rozwój lokalnej przedsiębiorczości i ogranicza atrakcyjność inwestycyjną regionu. Brak bezpośredniego połączenia z drogą ekspresową hamuje rozwój firm, utrudnia transport towarów oraz ogranicza możliwości tworzenia nowych miejsc pracy. Inwestycja w budowę zjazdu z drogi ekspresowej S6 byłaby impulsem do dynamicznego rozwoju gospodarczego, co przełożyłoby się na wzrost wpływów do budżetu zarówno gminy, jak i całego państwa. Też można wspomnieć, jak mówimy o państwie, mówimy o powiecie, mieście Kołobrzeg, bierzemy tutaj całe regiony pod uwagę. Jednocześnie zjazd z drogi ekspresowej S6 ma istotne znaczenie dla bezpieczeństwa narodowego i obronności kraju. Nasza gmina znajduje się w strategicznym regionie, a poprawa infrastruktury drogowej pozwoliłaby na szybsze przemieszczenie się służb ratunkowych, sił zbrojnych oraz zwiększenie mobilności w sytuacjach kryzysowych. W obliczu aktualnych wyzwań geopolitycznych każdy krok w kierunku zwiększenia bezpieczeństwa i zdolności obronnych kraju powinien być priorytetem. Wobec powyższego zwracamy się do prezesa Rady Ministrów, ministra Obrony Narodowej, ministra Infrastruktury oraz ministra Rozwoju i Technologii z prośbą o podjęcie działań na rzecz tej inwestycji i włączenie jej do planów rozbudowy infrastruktury drogowej kraju. Szanowni Państwo, chyba wiecie, jaka była historia właśnie braku zjazdu S6. Myślę, że nasze takie wspólne działania, o których oczywiście poinformujemy posłów naszego regionu, Też prosząc ich o wsparcie naszych tutaj dążeń do budowy tego zjazdu. Ja też wspomnę, że w następnym tygodniu, może nie, w ciągu miesiąca będę miał spotkanie tutaj w Urzędzie Gminy, o której informowałem już pana przewodniczącego komisji. Ja tutaj też państwa oficjalnie informuję, z pełnomocnikiem, jeśli chodzi o Ministerstwo Obrony, którym oczywiście też przekażemy, nazwijmy ten projekt uchwały, taką petycję, jak i prośbę o uwzględnienie, jak państwa informowałem, przebudowy odcinka drogi między, takie minimum, między Gorawinem a Siemyślem. To jest alternatywa dla S6. Państwu nie będę uzasadniał. Będziemy zabiegać zarówno o tutaj budowę zjazdu, jak i przebudowę drogi, o której wspomniałem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Otwieram dyskusję. Czy ktoś chciałby zabrać głos w związku z tym projektem uchwały? Bardzo proszę, radny Dobrowolski.
No, bardzo ciekawy pomysł, tak jak wójt wspomniał, już to powinno być dawno zrobione, kilkanaście lat temu, więc myślę, że trzymamy kciuki, żeby to się udało tym razem. Warto też wspomnieć, że droga S6, która idzie od Szczecina w naszą stronę, to my jako jedyna gmina do powiatu sławieńskiego, czyli do gminy Malechowo, nie mamy zjazdu. Jako jedyna gmina tutaj w tym obrębie, więc bardzo fajnie, jakby ten projekt tym razem, przysłowiowo powiem, wypalił. A jeszcze pytanie, czy teraz nie będzie problemu tak jak wtedy z tą drogą, jak się zjedzie z tej S6, czy powiat weźmie to na siebie, żeby tą drogę, odcinek Byszewo-Nierzyn, tą drogę poprawić, jej stan?
Proszę Państwa, jeśli mogę, jeśli o ile tutaj mamy wspólne działania z zarządem powiatu i zarządem dróg powiatowych odnośnie przebudowy drogi tutaj łączącej Gorawino z Siemyślem, natomiast myślę, że to nie będzie problemem, bo tutaj środki, które Państwa informowałem, będą pochodzić z Ministerstwa Obrony Narodowej.
Proszę, panie wójcie.
Są to ogromne kwoty, jeśli chodzi o cały kraj. Więc jeśli, tak myślę, komisja, która będzie weryfikować złożone wnioski przez poszczególne zarządy tutaj, przepraszam, poszczególne gminy, tutaj Starostwa powiatowe, czy władze miast będą wybierane te najbardziej istotne i najbardziej potrzebne. Myślę, że i dlatego Państwa poinformowałem, że będziemy zabiegać. Jeśli będzie taka wola budowy tego zjazdu, to na pewno powiat otrzyma pieniążki na przebudowę drogi Byszewo tutaj Nierzyn, aby spełniała określone warunki, które wcześniej spowodowały, że ten zjazd nie powstał. Mamy taką nadzieję, że no, szanowni Państwo, no, jeśli ma spełniać te warunki, to myślę, że będzie to zrobione kompleksowo. Z uwzględnieniem właśnie tej przebudowy drogi tutaj jak najbardziej potrzebna, bo każda droga po wielu latach użytkowania ulega degradacji, nazwijmy, jeśli nie przeprowadza się jakichś kompleksowych, w miarę szybkich napraw. Miejmy nadzieję, że również nasza gmina zyska na tym projekcie realizowanym przez Ministerstwo Obrony Narodowej. Jak Państwu też informowałem, zgłaszaliśmy inne drogi i czekamy na to, aż odpowiednie osoby podejmą odpowiednie decyzje. A my będziemy, jak każdy, myślę, samorząd, zabiegać o to, żeby przynajmniej te parę inwestycji tak dla nas kluczowych i myślę, że dla bezpieczeństwa naszego kraju było zrealizowanych. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Jeszcze wiceprzewodniczący Łojek.
Jeszcze chciałbym, właściwie tutaj i pan wójt, i kolega radny powiedzieli dużo, w uchwale też jest bardzo dużo, tu właściwie niewiele jest co do dodania, natomiast jeszcze, tak jak kolega tutaj radny mówił, jesteśmy jedyną gminą, która właściwie przecina S6, przecina gminę na pół, dokładnie bez żadnego zjazdu i ten odcinek między węzłem Kołobrzeg Zachód i Kiełpino jest no, chyba jednym z najdłuższych w ogóle na drogach ekspresowych, gdzie nie ma zjazdu. To jest jedna sprawa, a druga sprawa też ten węzeł byłby odciążeniem częściowym, przynajmniej w takim szczycie jakimś wakacyjnym, szczególnie tego węzła Kołobrzeg Zachód, gdzie tam no, też jest ruch bardzo duży. Dziękuję.
Dziękuję. Czy jeszcze ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę zgłoszeń. Przejdziemy do głosowania. Zamykam dyskusję. Uchwała Rady Gminy Siemyśl z dnia 28 marca 2025 roku w sprawie budowy zjazdu z drogi S6 w miejscowości Byszewo. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Siemyśl. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Głosowało 12 radnych, wszystkie głosy za przyjęciem uchwały.
To tylko krótko. Króciutko.
Proszę, panie wójcie.
Chciałem bardzo serdecznie podziękować Państwu za podjęcie tej uchwały. Też jest chyba dobra okazja i czas, żeby podziękować tutaj zarządowi Polskiego Stronnictwa Ludowego za wsparcie i myślę zabieganie i poparcie tutaj naszej takiej wspólnej inicjatywy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Przechodzimy do punktu siódmego, wolne wnioski, zapytania i odpowiedzi.
Może
I proszę bardzo o zabranie głosu panią Krystynę Gregę.
Pani Krysiu. Mikrofon.
Tak, na siedząco rozumiem.
Ale nie, idzie do tego.
Witam wszystkich Państwa serdecznie. Cieszę się bardzo, że mogę uczestniczyć w tej sesji, gdzie inicjatywą naszego gminnego zarządu, właściwie to było delegatów zjazdu gminnego Polskiego Stronnictwa Ludowego, gdzie podjęliśmy taką uchwałę, którą złożyliśmy na ręce obecnych u nas gości na naszym zjeździe w osobach pana wójta i radnych. Dziękujemy bardzo. Dzisiaj uczestnicząc w spotkaniu w Radzie Gminy chciałabym również złożyć na ręce pana wójta i przewodniczącego Rady Gminy taki wniosek, że jak Zarząd Gminny Polskiego Stronnictwa Ludowego w Siemyślu, realizując wnioski zjazdu delegatów Gminnego Koła Polskiego Stronnictwa Ludowego z dnia 3 marca 2025 roku, w którym gościnnie uczestniczyli pan wójt i radni gminy w Siemyślu, w pełni popiera planowany remont drogi powiatowej na odcinku Gorawino-Siemyśl. Chciałam dzisiaj złożyć takie poparcie dla tej inwestycji, która też również uważamy, że jest kluczowa dla alternatywnej drogi S6 na ten moment, gdy nie mamy innej możliwości takiego szybkiego połączenia z istniejącą szóstką.
Też poparcie.
Także to chyba tylko tyle. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Jesteśmy nadal w punkcie siódmym. Wolne wnioski, zapytania i odpowiedzi. Bardzo proszę o zabieranie głosu państwa radnych. Wiceprzewodniczący, proszę.
Ostatnio nie pytałem chyba o to, ale to jest punkt taki żelazny na każdą sesję. Panie wójcie,
Przepraszam. Aha, okej.
na jakim etapie jest przywrócenie połączeń autobusowych? Wiadomo na jakiej trasie, na jakim to jest etapie w tej chwili.
Proszę, panie wójcie.
Szanowni Państwo, oczywiście w międzyczasie, jak Państwa informowałem, czekamy na ogłoszenie następnego naboru, który ma być ogłoszony. Taką informację dostałem od ewentualnego przewoźnika PKS Gryfice, który miałby realizować te przewozy. Jest tak zwana dogrywka i tutaj nie miałem takiej możliwości spotkać się z panem wójtem gminy Rymań, Bo tutaj, jak Państwo pamiętacie, zachodziło, kto będzie składał ten wniosek o dofinansowanie powtórnie. Jak Państwa informowałem, prowadziliśmy rozmowy z udziałem firmy w starostwie powiatowym i myślę, że w następnym tygodniu rozstrzygnie się, czy zrobi to ponownie gmina Rymań, a my to, jak Państwo wiecie, będziemy partycypować w tych kosztach po 5% każda z gmin, bo wkład jest 10%. Bądź złoży to starostwo i wtedy oczywiście dalej my nie wycofujemy się z partycypowania tych w kosztach, natomiast będzie już bardziej taka droga legislacyjna przywrócenia tych połączeń będzie o wiele prostsza niż by to składała jedna z gmin. Czekamy na takie informacje. Jesteśmy na bieżąco, jeśli chodzi tutaj kontakt telefoniczny zarówno z firmą, no i jak Państwa informowałem, ubolewam, bo pan wójt wyjechał do Warszawy, wczoraj wrócił i mieliśmy się w sumie spotkać dzisiaj, natomiast do tego spotkania nie doszło. Myślę, że w poniedziałek jak najbardziej na ten temat będziemy rozmawiać. Będę Państwa informował, bo wiem, że już taka informacja o przywróceniu gdzieś się pojawiła, no niestety z różnych przyczyn, nie będę Państwu tam przytaczał, nie będę rzucał jakichś oskarżeń pod czyimś adresem, niestety nie udało się. W tym naborze, chociaż środki zostały przyznane, ale niestety linia na uruchomienie był czas, miesiąc czasu, niestety nie udało się w tym czasie tej linii uruchomić. Miejmy nadzieję, że ten nabór zakończy się również sukcesem. Tutaj gmina bądź powiat dostaną takie dofinansowanie i ta linia zostanie uruchomiona. Jeśli mogę powiedzieć tak bardziej przybliżenie, ale proszę mnie nie trzymać za słowo, broń Boże, taka optymistyczna wersja to może być maj.
Dobrze, dziękuję.
Dziękuję. Bardzo proszę, kto jeszcze z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Radna Hanna Kiszkiel, proszę.
Panie wójcie, chciałam zapytać, na jakim etapie jest opracowanie planu ogólnego gminy? Czy przystąpiliśmy już do przetargu, czy...
Proszę, panie wójcie.
I tak, jeśli mogę Pani odpowiedzieć, w dniu dzisiejszym podpisałem tutaj informację o uruchomieniu procedury przetargowej. To znaczy, jak Pani wie, dokładnie będą spływać oferty, ale myślę, że ta informacja ukaże się w następnym tygodniu, bo w tym dniu dzisiejszym przesłaliśmy odpowiednie dokumenty do osoby, która je opublikuje. Myślę, że to będzie w następnym tygodniu.
Czyli procedurę przetargową ktoś z zewnątrz prowadzi, tak?
Tak. Mamy taką podpisaną umowę. Ten pan prowadzi dla nas przetargi, jeśli odnosi między innymi przewozy dzieci, odpady tutaj.
Także myślę, że dołożymy wszelkich starań, żeby to ukazało się jak najszybciej.
Dziękuję.
Dziękuję. Kto jeszcze z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę zgłoszeń. Jeszcze pozwolę sobie odczytać, otrzymaliśmy w biurze Rady zaproszenie od Koła Gospodyń Wiejskich w Charzynie. Serdecznie zapraszamy przewodniczącego Rady Gminy oraz radnych Gminy Siemyśl na organizowany po raz 22 kiermasz Wielkanoc z tradycją, który rozpocznie się w sobotę 12 kwietnia 2025 roku o godzinie 11 w sali wiejskiej w Charzynie i podpisano organizatorzy. Serdecznie dziękujemy organizatorom za zaproszenie i mam nadzieję, że ja postaram się oczywiście uczestniczyć w spotkaniu i zapraszam też Państwa radnych. Nadal jesteśmy w punkcie siódmym. Czy ktoś z Państwa sołtysów chciałby zabrać głos? Nie widzę zgłoszeń. Zamykam sesję Rady Gminy Siemyśl.